Na rynku pojawiła się nowa seria smartfonów od producenta A G M. Tym razem są to trzy modele: G dwa, G dwa Pro oraz G dwa Guardian. Każdy z nich charakteryzuje się znacznie zwiększoną odpornością na upadki, uszkodzenia mechaniczne, a także wodę i pył. Zapewnia to wyjątkowa konstrukcja i dodatkowe, gumowane zabezpieczenie na krawędziach urządzeń. Faktura tylnego panelu zapewnia znaczną odporność na otarcia, przebarwienia i zarysowania. Smartfony, które są kompanami do profesjonalnej i codziennej pracy, powinny być gotowe w każdej chwili, niezależnie od ilości obowiązków. Dlatego też każdy model serii został wyposażony w baterię o pojemności siedmiu tysięcy miliamperogodzin, a moc jej ładowania to osiemnaście watów. Co ważne, producent zapewnia przewód ładujący wraz z ładowarką w zestawie. Istnieje również możliwość ładowania urządzenia poprzez dedykowaną stację. Dodatkowa cecha to wbudowana pamięć na pliki o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów z możliwością jej rozszerzenia o kolejne pięćset dwanaście gigabajtów za pomocą karty microSD. Nie zapomniano o wygodzie i przyjemności użytkowania każdego z modeli. Płynność pracy zapewnia ośmiordzeniowy procesor Qualcomm pięć G wraz z ekranem F H D plus o przekątnej sześć i pięćdziesiąt osiem setnych cala i częstotliwości odświeżania sto dwadzieścia herców. Urządzenia pracują na systemie operacyjnym Android dwanaście, posiadają też złącza U S B C do ładowania i szybkiego transferu danych. Wyróżniający design serii to zasługa kluczowych komponentów. Pierwszym z nich jest znacznie większy niż w jakimkolwiek innym smartfonie głośnik. Dostarcza on dźwięk o głośności aż stu dziewięciu decybeli, utrzymując jednocześnie wysoką jakość dźwięku. Jego znaczna moc jest szczególnie przydatna w głośnym otoczeniu, kiedy łatwo o zagłuszenie dźwięków powiadomień i nadchodzącego połączenia. Kolejnym są obudowane wokół głośnika aparaty. Główny o rozdzielczości stu ośmiu megapikseli, aparat makro o rozdzielczości dwóch megapikseli, a także kamera nocna z funkcją widzenia podczerwonego o rozdzielczości dwudziestu megapikseli. Pozwala na wykonywanie zdjęć i nagrań bez konieczności doświetlania danego obszaru.
Warto również wyszczególnić parametry i funkcje, które różnią między sobą prezentowane egzemplarze. Model G dwa oraz G dwa Pro posiadają osiem gigabajtów pamięci RAM, która wykorzystywana jest do pracy systemu operacyjnego. G dwa Guardian podnosi tę poprzeczkę, oferując dwanaście gigabajtów pamięci RAM, zwiększając tym wielozadaniowość i liczbę obsługiwanych procesów w danym czasie. Kolejną różnicą jest kamera termowizyjna, czyli zdecydowanie bardzo ważny i innowacyjny element serii. Funkcja ta zarezerwowana jest dla modelu G dwa Pro oraz G dwa Guardian. Zakres mierzenia temperatury dla obu modeli to od minus dwudziestu do plus pięciuset pięćdziesięciu stopni Celsjusza, z częstotliwością odświeżania obrazu na poziomie dwudziestu pięciu klatek na sekundę. Model Guardian zwiększa zasięg pomiaru, bo podnosi go aż do pięciuset metrów. Pozwala to na badanie nie tylko lokalnych elementów, ale także całych układów i instalacji, co często pomaga w opisach i dokumentacji parametrów technicznych. Przewaga modułu termowizji w smartfonie to dostępność urządzenia w każdym momencie, a także nieporównywalnie szybsza możliwość udostępniania nagrań lub zdjęć za pomocą wiadomości e-mail i wszelkich innych komunikatorów, bez konieczności często mało intuicyjnego transferu z osobnych mierników. Dla użytkowników, którzy nie korzystają z funkcji termowizyjnych, model G dwa posiada odmienną funkcję. Diodowe podświetlenie L E D, które informuje użytkownika o niskim poziomie baterii, ładowaniu lub powiadomieniach. Każdy z modeli przystosowany jest do dwóch akcesoriów. Stacja ładująca pozwala na uniknięcie uszkodzenia portu ładowania, zapewniając jednocześnie ciągły wgląd ekranu, a także uchwyt samochodowy, który dzięki dedykowanemu mocowaniu nie wypnie się podczas jazdy na wybojach i wstrząsach. Seria modeli G dwa, G dwa Pro oraz G dwa Guardian to najwyższa półka profesjonalnych smartfonów o zwiększonej wytrzymałości. Wzmocniona konstrukcja, dedykowana latarka, konfigurowalny przycisk boczny czy zabezpieczenia portów ładowania i słuchawek. Modele te zdecydowanie ułatwiają i przyspieszają codzienną pracę w trudnych warunkach, ale także pozwolą na łatwą i wysokiej jakości komunikację w biurze i domowym zaciszu. Pełną specyfikację wraz z cyklicznymi promocjami i innymi modelami można znaleźć na stronie producenta a g m mobile kropka p l.